Fundusze Europejskie w Świętokrzyskiem z myślą o naszym zdrowiu.
Nowotwory piersi oraz szyjki macicy. Ważna jest edukacja i profilaktyka.
Edukują.
Dzięki funduszom europejskim coraz więcej kobiet się bada.
Ponad 16 tysięcy pań przebadało się dzięki projektowi Być świadomą kobietą. Prowadziło go Świętokrzyskie Centrum Onkologii.
Realizowane projekty mają na celu zwiększenie dostępności do badań profilaktycznych, które są kluczowe we wczesnym rozpoznawaniu i leczeniu choroby nowotworowej.
Wczesna diagnostyka to jeden z najważniejszych środków walki z chorobami nowotworowymi.
Pomagają.
Fundusze Europejskie pomagają w ochronie zdrowia.
Dotacje unijne pozwoliły świętokrzyskim szpitalom na zakup nowoczesnego sprzętu diagnostycznego.
Nowoczesny sprzęt pozwala nam jeszcze lepiej ratować zdrowie i życie ludzkie. Dzięki nowej aparaturze możemy pomóc tysiącom pacjentów.
Fundusze Europejskie w Świętokrzyskiem. Dookoła Ciebie. Tomasz Barański.